Wszystko nie to! To nie to! Nic nie chcę! Ach, czego ja chcę? Kochanie! Chcę ogórki z nutellą! Szybciej, szybciej, szybciej!
Już niosę, kochanie. Jedz, proszę.
Och, nareszcie!
Aha.
Zaraz zjem coś pysznego. Nie, kochanie! A teraz chcę kolę o smaku kurczaka! Szybko! Natychmiast!
Proszę, trzymaj, moja kochana.
Nie! Już niczego więcej nie chcę!
Może ananasa z ketchupem, kochanie?
Nie! Chyba chcę iść do kina! Chodźmy do kina!
Kochanie, nie rozumiem. Co się tutaj dzieje?
O, wydaje mi się, że jestem trochę w ciąży! Wkrótce zostaniesz tatą!
Co? Mówisz poważnie?
Tak!
Tak się cieszę! Dlaczego mi wcześniej o tym nie mówiłaś? Więc dlatego chcesz jeść takie dziwne rzeczy.
Tak! Pilnie musimy jechać do szpitala!
Sokół 1, mówi szef. Musimy pilnie jechać do szpitala.
Przyjęte. Będziemy za 30 sekund.
I jeszcze jedno. Wkrótce będę tatą.
Gratulujemy!
No dalej! Ethan! Ethan! Nie mogę zapiąć marynarki! Pomóż mi!
Przepraszam panią, ale go tu nie ma. Sama go pani przegoniła pół godziny temu.
To ja?
Tak, powiedziała mu pani, że wręczył niewłaściwe kwiaty i zbyt głośno oddycha.
Rzeczywiście.
Powiedziała pani, że jeśli jeszcze raz przyjdzie, to poszczujecie go wszystkimi psami.
To do mnie podobne.
Proszę pani, a może do szpitala?
Co? Po co mam iść do szpitala?
Cóż, jakby to powiedzieć, jest pani <laughs> bardzo mocno w ciąży.
Jestem w ciąży! Co tak stoisz? Zabierz mnie do szpitala! Szybciej! No dalej!
O! Pyszności.
Co? Co to było?
Tak! Nareszcie go znalazłam! O.
Dziewczyno, wszystko w porządku? Co ty tu robisz?
Tak, po prostu przestraszyłam się i wyrzuciłam mój test ciążowy, ale teraz zebrałam się na odwagę i jestem gotowa zobaczyć, co tam jest!
A co, tak nie jest jasne, że jesteś w ciąży?
Nie, muszę wiedzieć na pewno. Może po prostu się objadłam. Ostatnio bardzo dobrze się odżywiam.
Dziewczyno, tu są dwie kreski. Gratulacje, na pewno jesteś w ciąży.
Dziękuję, dziękuję! Tak się cieszę!
Dziewczyno, musisz iść do szpitala.
Dokładnie! O, dziękuję. Dobra, to idę do szpitala.
Dziewczyno, szpital jest po drugiej stronie.
A no właśnie, dziękuję!
Co za wariatka.
Dlaczego tak długo? Ślepy, nie widzisz! Z każdą minutą jestem coraz bardziej w ciąży! <laughs>
Staram się, proszę pani, staram się. O, łapię.
A ta co tu robi? Cześć! <laughs>
Cześć, Elis! Mua, mua, mua. Jak się masz?
Bardzo dobrze! Jestem w ciąży! Szczęśliwa przyszłam do lekarza, tak jak powinna robić szczęśliwa kobieta w ciąży.
O!
A my też jesteśmy w ciąży.
Tak! Wyobrażasz sobie? Nasze dzieci urodzą się w tym samym czasie, będą chodzić do tej samej szkoły, a może nawet się zaprzyjaźnią!
<laughs> Nie mogę się doczekać! <laughs>
Elis, a gdzie jest twój chłopak Ethan?
Prawdopodobnie kupuje dla mnie prezenty.
<clears throat> Ona go wygnała. <clears throat>
<laughs> Zamknij się! Nie płacę ci za twoje gadanie!
Elis, tak nam przykro, moja droga.
A mnie nie! Wcale nie jest mi przykro! Będę sama! Szczęśliwa matka szczęśliwego aniołka!
Cześć, lekarz tu przyjmuje, prawda?
Tak, zgadza się.
Dziewczyno, właściwie to szpital dla biednych i zwierząt znajduje się w piwnicy budynku. Nie ma tu dla ciebie miejsca.
O, Elis, dlaczego tak mówisz?
No co, mamy nową partię kobiet w ciąży. Zapraszam na wizytę.
Co? Tego oberwańca też pan przyjmie?
No oczywiście, muszę pomagać wszystkim potrzebującym. Chodźcie.
Proszę powiedzieć, czy mogę wejść ze swoją żoną?
W żadnym wypadku nie jesteś w ciąży. Kiedy zajdziesz w ciążę, to koniecznie przychodź. Moje przyszłe mamy. Jestem dr Craig. Zajmujcie swoje miejsca.
To chyba moje, tak? O,
Czy wszystko w porządku?
a tak, wszystko jest super. Po prostu chciałabym koktajl z kiełbaską.
Proszę.
O, to się nazywa serwis. Mm.
Czy to jest dla mnie? Dlaczego tak mało pieniędzy? Mm? Mhm.
Doktorze, możesz mi powiedzieć, czy znajdzie się tu dla mnie miejsce?
Przepraszam, ale dla pani mamy tylko coś takiego.
Mam swoje miejsce! O, nawet własną poduszkę! Dziękuję, jesteś moim bohaterem!
No dobrze, czas zacząć badania. Moje gratulacje! Będzie pani miała bliźnięta!
O, bliźnięta? To są aż dwie osoby! Ach, dziękuję, doktorze! Muszę szybko powiedzieć o tym mężowi. O, będzie tak szczęśliwy, że kupi pałac pierwszemu dziecku, drugiemu dziecku, panu kupi pałac i mnie! Idę, muszę jak najszybciej mu o tym powiedzieć!
I proszę koniecznie przyjść jutro na wizytę.
O, super, bliźnięta! Gratuluję! Wspaniała wiadomość! O!
Gratulacje, gratulacje! Mam bliźniaki, mam bliźniaki. Megalomanka. Doktorze, proszę mnie szybko zbadać. Myślę, że mam tam z 10 osób.
No dobrze, zobaczmy, kto tam jest. Aha. Jak wspaniale! Gratulacje, to chłopiec! Zdrowy chłopiec!
Jeden? Tylko jeden? Daj mi to. Czy dobrze mnie obejrzałeś? Może gdzieś tam się ukrył jeszcze jeden?
Ciszej, ciszej, nie wolno tak się denerwować. Najważniejsze jest to, że będzie pani miała duże, zdrowe dziecko.
To prawda, gratuluję ci. To wspaniała wiadomość.
Nie, nie, nie! Dlaczego ona ma dwoje dzieci, a ja tylko jedno? Nie zostawię tego tak! Dlaczego to, co najlepsze, trafia do tej złotej dziewczyny? Uff! Nie zostawię tego tak! Nie pozwolę jej wygrać!
Ale to przecież nie konkurs.
A dla mnie to konkurs i już! Uff!
O mój Boże, jaka dziwna dziewczyna, co?
No cóż, zdarza się. A teraz niech zbadam panią.
No dobrze.
Gratulacje! Będzie dziewczynka! Jest tak piękna jak pani.
Wow, naprawdę? Naprawdę doktor tak myśli?
Tak, to na pewno dziewczynka. Wszystko z nią w porządku, ale zalecałbym dalsze obserwacje w naszej klinice.
Oczywiście może nas doktor badać ile trzeba. <laughs> Więc jutro przyjdę.
Mhm. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Papa, przyjdę jutro. <laughs> Do widzenia. Papa. Jutro przyjdę. Papa. Pa. Ach, jaki fajny facet. O.
Ej, oberwańcu, to znaczy Tara, masz na imię Tara. Chodź, nakarmię cię, bo jesteś za chuda.
Ach, nie trzeba, naprawdę. Czuję się jakoś nieswojo.
Chodź, chodź, mam tam tego jedzenia całą górę. Ja sama i tak wszystkiego nie zjem.
Dobrze. Wow, tyle jedzenia! I to naprawdę wszystko można jeść?
No oczywiście, że można, głupia. To znaczy Tara.
Juhu! Dziękuję!
Nie dotykaj, nie dotykaj, po prostu jedz.
Dobrze.
Dziękuję.
Widzisz, jak w naszych czasach trudno jest dobrze zjeść? Ach.
Aha.
A co będzie z dzieckiem? To 2 razy, nie, 10 razy trudniej.
Mhm.
Ale dobrze, że pojawiłam się na twojej drodze.
Mhm.
Dam ci tyle jedzenia, ile chcesz. Wydzielę ci garaż w pobliżu mojej rezydencji, abyś mogła tam mieszkać, a ty wyświadczysz mi jedną malutką przysługę.
Jaką?
Oddaj mi swoje dziecko!
Co? Nie! To moje ukochane dziecko i jest długo wyczekiwane i nikomu go nie oddam!
To jeszcze nie koniec! Nie jesteś jedyną osobą, która może mi sprzedać twoje dziecko!
Pani mnie wystraszyła! Co się stało? Potrzebuje pani pomocy?
Tak, potrzebuję pomocy! To znaczy, nie ja, ale ta biedna Tara. Widzisz, doktorze, ona jest po prostu bardzo nieśmiała i sama nie może się do ciebie zwrócić. Aha.
Tara potrzebuje pomocy?
Chwila, teraz nic jej nie jest. Po prostu proszę zrozumieć, martwi się o swoją przyszłość, o przyszłość swojego dziecka. Jak będzie go wychowywać? Bez jedzenia, bez domu, na śmietniku, śmierdząca. Co?
A co, pani wie, jak można jej pomóc?
Wiem, jak jej pomóc. I doktor jej też pomoże. Ona urodzi dziecko, a doktor mi je przekaże. Zaopiekuje się tym chłopcem, a?
Chwileczkę, ale przecież będzie miała dziewczynkę.
Ach, no dziewczynką, co za różnica?
To wszystko jest trochę dziwne. Muszę porozmawiać z Tarą.
Nie ma takiej potrzeby. Nawet nie musi o tym wiedzieć.
Czy jest pani pewna?
Oczywiście, tak będzie lepiej dla wszystkich. Ja będę miała dwoje dzieci i nie będę gorsza od tej megalomanki. Tara rozwiąże wszystkie swoje problemy, a ty, doktorze, będziesz mieć pieniądze. Umowa?
Dobrze. Proszę przyjść jutro, jeśli pani nie zmieni zdania. I pieniądze też proszę przynieść jutro.
To cudownie. Tak. I co najważniejsze, utrę nosa tej bogaczce. <laughs>
Witam, moje panie. Serdecznie zapraszam na ponowne badanie.
Aha.
Doktorze, zgodnie z umową, przyniosłam ci pieniądze.
Czy dobrze rozumiem, że to pieniądze na wykupienie dziecka od pani sąsiadki Tary?
Tak jest.
Policja przyznała się do wszystkiego. Do roboty.
Wszyscy stać, policja pracuje. Wszystko, co powiesz, zostanie użyto przeciwko tobie w sądzie.
Jestem po prostu w ciąży! Mam ochotę na pieniądze!
Dziewczyno, nie rób tu komedii. Mamy wszystko nagrane na kamerę.
Tak.
Ja tylko chciałam dwójkę dzieci, żeby nie być gorszą od tej złotej bogaczki! <laughs>
Papa, Elis! Baw się dobrze w więzieniu. Doktorze, nie brałeś udziału w jej machinacjach? Chciała kupić moje dziecko.
Tak. Zaoferowało mi ogromne pieniądze, ale w życiu jest coś ważniejszego niż pieniądze.
I co to takiego? Miłość?
Sprawiedliwość. No i oczywiście miłość. A co pani powie na to, żebyśmy poszli do kina po dzisiejszym badaniu?
O, tak, tak! Będę bardzo szczęśliwa. My będziemy bardzo szczęśliwi. Och, no co za słodziaki! Och.